W życiu każdego człowieka zdarzają się takie najważniejsze momenty dziejowe, indywidualne momenty dziejowe, które w sposób najwyrazistszy decydują o jego tożsamości, decydują o tym, kim jest. Do takich indywidualnych wydarzeń dziejowych zaliczyć z całą pewnością można narodziny, małżeństwo, pierwszy dzień, wesele, zaliczyć można podjęcie pierwszej pracy, może jakiś bardzo ważny egzamin, jakieś osiągnięcia, na przykład zdobycie Rolanda Garrosa czy Wimbledonu. I do takich wydarzeń na pewno, z całą pewnością, proszę mi wierzyć, zaliczyć można pierwsze kroki z francuskim trybem łączącym, zwanym subjonctif. Zapraszam. Francuski tryb łączący subjonctif otoczony jest niesamowitą legendą, aurą tajemnicy, aurą wtajemniczenia, tym momentem, który pozwala osobie mówiącej w sposób średni językiem francuskim na osiągnięcie tego poziomu wyższego, tylko i wyłącznie dla najbardziej wtajemniczonych. Niemniej jednak należy gwoli sprawiedliwości powiedzieć, że tryb łączący subjonctif nie jest cechą charakterystyczną tylko i wyłącznie języka francuskiego, ale to właśnie w języku francuskim ma taką najbogatszą mitologię. Ale my tę mitologię, drodzy Państwo, odstawiamy na razie na margines. Zapominamy o niej. Podejdziemy do niej w sposób, jak na naukę języka francuskiego przystało, w sposób racjonalny. Nie będziemy się przerażać, tylko po prostu ogarniemy, opanujemy i zaczniemy używać. Najpierw jak ten legendarny tryb zbudować. Nie jest to takie trudne. Bierzemy temat trzeciej osoby liczby mnogiej, odrzucamy końcówkę trzeciej osoby liczby mnogiej i dodajemy odpowiednie końcówki. Te końcówki znane są po części z czasu teraźniejszego, po części z czasu imparfait i tak naprawdę wcale nie są takie nie wiadomo jak trudne, jak zaraz Państwo zobaczycie. To jest chyba najprzyjemniejszy moment nauki tego trybu. Zwróćmy uwagę na te końcówki. Je parle, tu parles, il parle, elle parle, on parle. Nous parlions, vous parliez, il parle, elle parle.
Popatrzmy na końcówki, również na te, których nie wymawiamy. Wcale nic takiego nie wiadomo co, prawda? No to ruszamy dalej. To były końcówki charakterystyczne dla pierwszej koniugacji francuskich czasowników. Uwaga, te dla drugiej i dla trzeciej nie będą się różniły. Oczywiście nie obejdzie się bez haczyka. Taki haczyk mamy na przykład w przypadku drugiej koniugacji. Dlaczego bierzemy temat trzeciej osoby liczby mnogiej? Otóż w przypadku czasowników pierwszej koniugacji to właściwie niewiele zmienia, jaką byśmy tam formę wzięli, być może pierwszej osoby liczby pojedynczej, wyszłoby na to samo. Dlaczego akurat mówimy o temacie trzeciej osoby liczby mnogiej? Dlatego, że na przykład w przypadku czasowników drugiej koniugacji bierzemy finis, bo taką, taką postać ma ten czasownik w trzeciej osobie liczby mnogiej. Odrzucamy końcówkę i odmieniamy. Je finisse, tu finisses, il finisse, elle finisse, on finisse. Nous finissions, vous finissiez, ils finissent, elles finissent. Na tapecie została nam już tylko trzecia koniugacja. Czasownik dormir, spać. Trzecia osoba liczby mnogiej. Odrzucamy końcówkę i dorzucamy końcówki charakterystyczne dla trybu łączącego. Je dorme, tu dormes, il dorme, elle dorme, on dorme. Nous dormions, vous dormiez, ils dorment, elles dorment. Sama odmiana czasowników w trybie subjonctif to nie jest to, co w tym trybie jest najtrudniejsze, to nie jest to, z czego ten tryb tak naprawdę słynie, czemu zawdzięcza swoją może nie najlepszą sławę. Niemniej jednak i w samej odmianie napotykamy na różne niespodzianki, nieregularności. Tak jak w przypadku czasownika être. Je sois, tu sois, il soit, elle soit, on soit. Nous soyons, vous soyez, ils soient, elles soient.
Nieregularnie odmienia się również czasownik avoir. Nie mógłby być gorszy, nieprawdaż? Prawdaż? J'ai, tu es, il est, elle est, on est. Nous ayons, vous ayez, ils aient, elles aient. Czasowników odmieniających się nieregularnie w trybie subjonctif jest oczywiście trochę więcej, niemniej jednak poprzestańmy na razie na tym. Nie jest ich wcale tak dużo. Teraz natomiast przejdźmy do tej wiedzy tajemnej. Otóż tryb subjonctif służy do orzekania, opowiadania o naszych subiektywnych wrażeniach, opiniach, osądach, emocjach, odczuciach. Tryb indicatif, ten podstawowy, służy do mówienia o rzeczywistości mniej więcej takiej, jaka ona jest. Rzeczywistości jako takiej. Tryb subjonctif natomiast służy do tego, byśmy w tym właśnie trybie orzekali o naszych subiektywnych wrażeniach. No cóż, sprawa nie byłaby taka trudna, gdyby nie fakt, że oczywiście językowo rzecz ujmując, osoby francuskojęzyczne mają tutaj specyficzną wizję tego, co dla nich jest obiektywne, co dotyczy właśnie mówienia o rzeczywistości jako takiej, a co dotyczy tej właśnie rzeczywistości naszych emocji, odczuć, osądów. Innymi słowy, trzeba się nauczyć, zapamiętać, jakoś oswoić z faktem, że tryb subjonctif pojawi nam się w określonych kontekstach, w określonych sytuacjach językowych. Najłatwiej zapamiętać, że pojawia się po pewnych zwrotach, wyrażeniach, czasownikach. I oto będziemy je systematycznie, stopniowo, te wyrażenia, zwroty, po których należy użyć trybu subjonctif, wprowadzać. Na razie skupmy się na tych kilku. Tryb subjonctif należy użyć, trybu subjonctif należy użyć, przepraszam, po właśnie tych zwrotach, tych czasownikach. Il faut que, vouloir, souhaiter, avoir envie, désirer, préférer, prier.
Jeżeli zobaczymy w zdaniu te czasowniki i będziemy chcieli na przykład powiedzieć, że chcę, chciałbym, że, chciałbym, żebyś ty tu był, żebyś ty tu była, chciałbym, żebyś coś zrobił, zrobiła, to wówczas właśnie nie włączy nam się taka lampka, powinna nam się włączyć taka lampka mówiąca tutaj użyj trybu subjonctif. Podobnie jak po tych wszystkich tutaj czasownikach i zwrotach. Il faut que. Trzeba, należy, żeby. I tutaj od razu subjonctif. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Il faut que je te parle. Trzeba, żebym z tobą porozmawiał. Pojawia się zwrot il faut que. Od razu pamiętamy, włącza nam się lampka, włącza nam się latarnia. Należy użyć trybu subjonctif. On w przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej czasownika parler nie będzie się różnił od trybu indicatif, od formy trybu indicatif tego czasownika, ale mamy cały czas w pamięci, że tutaj używamy subjonctif. Tak jak w zdaniu drugim, il faut que nous vous parlions. Mamy tutaj formę subjonctif. Il faut que tu sois prêt. Trzeba, należy, żebyś był gotowy. Je voudrais que tu sois heureuse. Chciałbym, żebyś była szczęśliwa. Pomyślmy. To, czy ty jesteś szczęśliwa, czy nie, nie jest tutaj przedmiotem mojego orzekania. W rzeczywistości możesz być szczęśliwa, możesz nie być szczęśliwa. Niemniej jednak to, co orzekam, to, że ja bym chciał, byś ty była szczęśliwa. A zatem jest to moja, moje życzenie, moje indywidualne życzenie, moje emocje, moje odczucia, moje osądy, moje życzenie. Dlatego pojawia się tryb subjonctif. Il souhaite que nous ayons un chat. To, czy my mamy kota, czy nie mamy, czy będziemy mieli kota w przyszłości, czy nie, nie jest tutaj orzekane. Tutaj skupiamy naszą uwagę na fakcie, że on życzy sobie, byśmy tego kota mieli. Je voudrais que ce soit déjà fini. Chciałbym, żeby to już było skończone. Również to się skończy, nie skończy za chwilę. Nieistotne. Istotne jest to, że ja bym chciał. Istotne są tutaj moje emocje. Drodzy Państwo, zgodnie z tym ostatnim zdaniem wypadałoby pewnie w tym momencie już zbliżać się do końca. I tak też uczynimy.
Tryb subjonctif jest trybem legendą w języku francuskim, niemniej jednak podchodząc do niego racjonalnie i przyznając, że może nie jest najłatwiejszy, ale jak najbardziej do nauczenia się jest. Drodzy Państwo, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.